Dzień dobry pani. Ścigamy się?
No na takiej drodze dziękuję.
<laughs> Dobra, <laughs> fajnie.
Ale na innej czemu nie? Innym razem.
<laughs> Miłego dnia.
No dzięki nawzajem.
Słuchajcie, mamy wam coś bardzo ważnego do powiedzenia.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze. <laughs> Także trzymajcie się na pewno.
<laughs>
<laughs> Kurwa. No to co? No to co?
No.
Siemanko wszystkim.
Siema.
Witamy was z Zalewu Goczałkowickiego. W prawie jego... Nie no, środek to jeszcze nie jest, ale zaraz będziemy.
<laughs>
No, yy, wyruszyliśmy z Adamem, kurwa, kurde, <laughs>
No, no na relaks weekendowy.
na relaks, nagrać vloga, yy, takie małe podsumowanko na temat, yy, na temat, o tym spotkaniu, podsumowanie spotkania z Arturem, z Zohanem.
Z Arturem i, i Zohanem, no, ale nie ma ich tu z nami, kurczę, szkoda.
Pojechali już do domku. <clears throat> Mamy niedzielę.
O, jakby byli, co by się działo.
No. Nie, pomyślmy, nie pomyśleliśmy wcześniej o tym zalewie. Kurwa!
No.
Byśmy do tej wody wskakiwali. <coughs>
No, bo dzisiaj odjeżdżam, będę odjeżdżać. To kurczę, no, także powoli nam się kończy to spotkanie, ale trwało trzy dni.
Od piątku do dziś. Adam jeszcze jest.
Konkretnie.
Także korzystamy.
No ja to mam blisko, to się nie śpieszę do domu.
Tak.
A oni to z trzysta pięćdziesiąt kilometrów mieli.
trzysta osiemdziesiąt.
No. Także trzeba wrócić trochę.
No. <clears throat>
Eee, żebyśmy byli na słońcu. Gdzie byliśmy, co robiliśmy, na pewno was to wszystkich ciekawi.
Gdzie my nie byli, kurwa.
<laughs>
A nawet były, były czasy, że sami nie wiedzieliśmy, gdzie jesteśmy, kurwa. <coughs> Tak, Czechy.
W Czechach byliśmy.
Pier to zaczyn zaczynając od początku. Pierwsze, pierwsze nasza, nasz cel podróży był gdzie? Czechy, nie?
No, do Ostrawy.
Jak pierwszy? Do Ostrawy, Czechy zwiedzić, co tam mają.
Chcieliśmy tam po, pojeździć na kładach, ale się nie udało.
Nie nakładach, na go-kartach.
No, na kładach też była taka opcja.
Aha, no.
No, go-kartów szukaliśmy.
W końcu, no, mieliśmy jechać na kłady, a znaleźliśmy billboard z go-kartami.
No.
Który nas doprowadził donikąd.
Jeździliśmy w pole
Yy, jakieś fikcyjne, kurde, fikcyjny tor kartingowy w Czechach.
nieistniejący.
Się wkurzyliśmy, pojeździliśmy to po tych Czechach. Pogadaliśmy z ludźmi trochę.
Pogadaliśmy.
<laughs> Nie wiedzieli, gdzie jest Polska.
<laughs> Kurde.
<laughs>
No, nie ma Polski, nie ma.
No, ale było wesoło bardzo tam.
Była taka jazda, taka zwała. Materiały zasługują, znaczy materiały na, nadają się do, do filmu, który nadaje się na Oscara.
<laughs> Na komedię, no.
<laughs> Że tak powiem. O, na komedię, kurwa, kabaret.
Dobra czeska komedia była.
Co tam się działo, co w te dni się działo, to jest niepojęte. To live to było jeszcze nic w porównaniu do tego, <laughs> kurwa.
To była rozgrzewka.
To była rozgrzewka.
No, to jest Czech.
Zobaczycie.
Tak, wracaliśmy z Czech, pojechaliśmy na gokardy w Polsce. Jak w Czechach nam nie dali, no to do, do Polski.
A byliśmy gdzieś w Czechach? Gdzieś coś? Coś? Nie, jeździliśmy tylko, nie?
Tak, po stacjach benzynowych winietę kupiliśmy. <laughs> Zohan kupował winietę.
No. W razie co?
No, bo nie wiedzieliśmy, gdzie dojedziemy.
No i co? Wkurzyliśmy się. Wyjechaliśmy z Czech, co też nam zajęło trochę. Zna- znalezienie drogi powrotnej do domu.
Kurde, no, nie umieliśmy trafić do domu, ale to nic.
No.
Wszystkie drogi prowadzą do domu, ja tak zawsze mówię.
Tak jest. No i pojechaliśmy na go-karty w Polsce u nas.
No.
Pośmigaliśmy zajebiście, są super materiały z tego.
No. To były wyścigi, kurde.
No, jazda niesamowita, śmiechy, chichy, jaja niesamowite. Także tak, były go-karty. Po go-kartach co?
Było wesoło.
Planowaliśmy.
Pojechaliśmy w moje rodzinne strony.
Tak jest.
Do Chorzowa.
Adama strony.
Do Chorzowa, kurde, do wesołego miasteczka. Tam to się działo. <laughs>
Kurwa, tam to dopiero było. Aaaa! Masakra. Tyle się działo, że przyjechaliśmy, wesołe było zamknięte. <laughs> Kurwa. Spóźniliśmy się, byliśmy tam dziewiętnasta osiemnaście, a wesołe miasteczko było do dziewiętnastej.
No.
Z Lipton.
A to.
No ci się
Pozwiedzaliśmy mój Śląsk, popowiadałem im tam trochę, jak to tam u mnie jest, jak to wygląda.
Tak. O! Byliśmy potem gdzie?
I byliśmy w Silesii? No, byliśmy w centrum handlowym w Silesii.
Na kanapce.
Na kanapce za dwadzieścia złotych.
Ja dwadzieścia siedem, a nie, bo kole jeszcze dałem.
Artur dwadzieścia dziewięć złotych za kanapkę. Tylko u nas takie tanie rzeczy. Tym takim moim.
Jaki ja mam fryz, ja pierdolę, co mi nie mówisz?
<laughs>
Przecież kurwa. Ej, ja taki nieumalowany, kurwa, nie wiem. Ja nie wiem.
Ale ja i gładki. <laughs>
<laughs>
O kurde! Piraci z Karaibów.
Piraci z Karaibów. Hello! Woo!
No i tak to leciało, nie?
Ja, tak to leciało.
Nie ma.
No to jak? Jeszcze musimy to podsumować, te nasze gadanie.
Kurwa. No.
Niestety spotkanie było yy, bez motocykli. No tylko ja byłem na motocyklu, no i nie będę sam jeździć przecież.
Tak.
Ale następnym razem wszyscy we czwórkę będziemy jeździć na motorkach swoich i to dopiero będzie spotkanie.
Tak jest. Aha, no i przede wszystkim zapowiadamy wam już. W sierpniu jedziemy z wizytą do chłopaków, czyli zamiana.
No.
Ja z Adamem jedziemy do, do chłopaków na imprezkę.
Jedziemy do nich, no.
Tak. Także będą kolejne, kurde,
Będzie kurde część druga.
aparaty, kolejne wariacje. Część druga właśnie, dokładnie. A, no właśnie, obróć to.
Tam fajny obraz jest.
Chuj tam, że co to ja mogę, ja mam te.
Co, żegnamy się.
<laughs> Się rozjebał.
Pójdziemy popływać.
Tak, żegnamy się.
Bo kurde, chcę popływać jeszcze.
No. Co to, płyną?
Co tam się dzieje? Titanic.
Kurwa, ty. Zostawcie Titanica. No i naprawdę, na chujowym.
No to dawaj.
Kurwa, rozjebie te włosy.
Dawaj kurde, mów przemówienie.
Było wariacko, niesamowicie. Kurwa, musicie, musicie, jak to?
Musicie.
Z tego jeszcze fany moment, kurwa, jeszcze by się dało zlepić.
<laughs>
Bądźcie na bieżąco i czekajcie na mega zajebiste nagrywki, bo naprawdę działo się tyle, że nie sposób tego opowiedzieć, bo to trzeba obejrzeć.
No. Właśnie. To trzeba obejrzeć, no.
To trzeba obejrzeć. Trzeba, zaraz mi się naleje! Dobra.
Będzie dobrze, jest tego wystarczająco.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Trzymajcie się na pewno.
O.
Cześć, Adam!
Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
No. No. Halo. Nie, właśnie ten, jeszcze kończymy vloga na łódce.
Halo!
Ale
Dzwoni Artur.
to zre, zre, zmontujemy, nie?
O, tu nam się woda nie na... Albo mo...
Bo kurde, tam idzie tego.
Ty, to my tyłem możemy pływać cały czas, tam może się woda lać.
No, tak.
Chuj tam.
Gad.
No.
No.
Jadymy, jadymy. No, tam jest wyższy, wyższy.
Torbę zostawiłeś.
Kurwa.
<laughs>
Zderzak wyższy. A, wiedziałem, widziałeś?
No dobra, dobra.
Co tam się dzieje? O.
Dobra.
Gitara. Piłem, kurwa. Pip.
Dobra, będziemy dzwonić. Narka.
O, fajnie słoneczko na kurwa.
No. My już y, dopływamy do Jamajki. <laughs>
Dopływamy kurwa do...
Ocean Atlantycki zdobyty, podbity.
O.
Zaraz ten mijamy. Nie znam się na mapie.
<laughs> Nie znam się na mapie, musi zaktualizować tę mapę kurwa w głowie. Tak, dopływamy kurwa do tego, do y, przylądku Rozewie.
Rozewie?
Jest takie coś. Nie, no jest przylądek Rozewie, ale to nie wiem, czy to jest w ogóle, to jest w Polsce, ale co to jest, to nie wiem. Dobra, chuj.
No.
<laughs> Chuj, chuj dupa.
No.
A chuj, kurwa.
Przestraszyłeś mnie troszkę, ale muszę się oswoić.
A chuj!
Także my się z wami żegnamy. Subskrybować tutaj wszystkich tych wariatów. Nie? Czy nie?
Nie, czy nie? No normalnie fan moment jak chuj. Kurwa, dobra. Także no, my dopływamy do, gdzie? Do ja...
Do Jamajki.
Do Jamajki po, po, pomału dopływamy, więc będziemy się z wami żegnać. Także czekajcie na filmy, które będą kurde epickie.
Czekajcie, no.
Epickie, bo no wiecie, kto w nich występuje, nie?
No, Zohan. Zohan i wszystko jasne. <laughs>
Wszyscy!
Wszyscy, no, wszyscy są super.
No, o, tu jakieś kaczki. No, także trzymajcie się, na razie i
Właśnie. Do zobaczyska na YouTubach.
do zobaczyska na YouTubach, na Facebookach i końcowe hasło. Także trzymajcie się na pewno.
Trzymajcie się na pewno.